Cześć, z tej strony Przemek. Dzisiaj nagrywamy film w hodowli koni zimnokrwistych w Brzyskiej Woli. Zapraszam na odcinek. Hodowlą zajmuje się tutaj cała rodzina. Od prawej Katarzyna Masełek-Leniart, jej mąż Adam Masełek, senior rodu Stanisław Leniart, młodszy hodowca to Hubert i jego ojciec Łukasz Leniart, brat Katarzyny. Stado liczy około 40 sztuk, przeważają w nim polskie konie zimnokrwiste, ale są również tutaj kucyki i konie małopolskie. Dzisiaj zobaczymy niesamowite ogiery kryjące, jak i ogierki, które niebawem będą bonitowane na ogiery z licencją. Wizytę zaczynamy od trzech rocznych ogierków. Bo co to są? To są źrebaki, ogierki, klaczki?
To są ogierki półtora rocznie.
I zostałem dalej do hodowli, tak?
Tak.
Kasztan to Eros.
Ten kasztan był czempionem u nas w lipcu w Starym Siole, a teraz w Klikowej był wiceczempionem.
Ale kiedy? Idzie? Mhm. A te dwa?
Kasztan i ten duży gniady jest po Masinie, a ten jeden to jest no taki czysty belg na polskim paszporcie już, nie?
Kiedy one będą uznawane? Jako dwu- czy trzylatki?
2,5 roku, to w przyszłym roku na jesień.
Z którym największe hodowlane nadzieje takie wiążesz?
Z kasztanem chyba.
Ten w środku.
No. Gniady mojej hodowli, a też duży bardzo koń, ten duży.
Mały czy duży? Eros, ten kasztan, jest po Massimo RS 83 punkty, od Epona 83 punkty. Jest ich hodowli, brał udział w licznych wystawach. Duży gniady to ogier Deluxe MK, także jest ich hodowli. Ojciec jego to Massimo RS, a matka to siwa klacz rasy Percheron Dolly della Fenetta, 82 punkty.
Dawaj, Hubert, reklamówkę.
Mniejszy gniady to Bever RS. Jego rodowód opiera się na koniach rasy zimnokrwistej belgijskiej. Zakupili go jako młodego odsadka z hodowli pana Romana Szultki, aby wprowadzić nowe geny do swojej hodowli.
Teraz ładnie stoją, nie?
No.
Mhm, mam. Powiem wam, że jak chcecie, to jeszcze możecie wypłoszyć, ale ja już mam wszystko tu o nich.
No to ich do stajni.
Ale ogierki wcale nie chciały do stajni, chciały jeszcze pobrykać. Ale wy lubicie wszystko co duże, widzę, bydło takie większe teraz już macie.
No, Łukasz chciał bardzo opasowe i tak, możemy później do nich podejść, Maciuś leży.
Zrobimy, zrobimy. Maciuś, co to jest? Byk?
Nie, Maciuś to tamten, co leży na końcu za tą krasą, nie?
Krową.
To jest byk.
Próbujemy zagonić kawalerów.
Ręka tam.
I wprowadzamy misi. Tym razem grzecznie wchodzą. W gospodarstwie są również opasy Simmentala. To jest ogier Massimo RS.
Masino RS.
Ile ma lat?
5 lat skończył.
5 lata. Chodź. Nie bój się.
Wychodzi prawdziwy król tego podwórka. Jest to czołowy reproduktor w ich gospodarstwie Massimo RS, po bonus od Marbella po Marwit.
Został zbonitowany na 83 punkty. Massimo rzadko kiedy jest wypuszczany na ten okólnik, dlatego po wypuszczeniu zaczyna węszyć. Sprawdza, kto tu był wcześniej, przyjaciel czy wróg.
W jakim on jest wieku?
To 5 lata.
Urodził się w 2019 roku, jego wymiary to 170 na 240 na 35. Mieszka w tym gospodarstwie już od odsadka. Był czempionem wojewódzkiej aukcji wystawy ogierów Zabajka w 2021 roku.
Bo ten ogier ile ma punktów?
83.
I gdzie on był uznawany?
W Zabajce w 2021 roku.
Pamiętasz? I wy go kupiliście? Czy jako uznanego, czy...
Nie, my go uznawaliśmy. Kupiliśmy jego półrocznego.
Aha. A jego rodzice? Kto to jest?
Właściciel?
Nie, rodzice.
Ojciec to bonus, a ojciec to bonus, a matka to Ardenka szwedzka Marbella.
Marbella. Marbellę znam.
Marbella.
Daje bardzo dobrej, grubej budowy potomstwo. Jest używany zaprzęgowo, kryje już tutaj trzeci sezon i w tym roku został przeznaczony już na sprzedaż. Można go nabyć.
Powiedzcie, one są obłóczone, jeździcie nimi?
Jeździ dziadek czasem do bryczki, kupił sobie w tym roku mniejszą bryczkę, to zakłada i z dziećmi jeździ.
I jak ogier się spisuje w bryczce?
No super, rewelacja. Naprawdę koń użytkowy super.
Czyli to wszystko zależy, jak się konia użytkuje, tak, i czy on jest po prostu obłóczony, czy nie.
Jak się konia wychowa też. Misiek!
I oboje cały czas hodujecie i cały czas na wystawach bierzecie konie. Ostatnio widziałem, że macie jakiś sukces na Facebooku. Co to było? Gdzie wygraliście?
Byliśmy w Tarnowie, w Klikowskiej Ostoi Polskich Koni. To były święto konia zimnokrwistego. Wzięliśmy 5 koni, z czego 3 były na podium. No i ogier jeden dwuletni został najlepszym koniem całej wystawy, całego pokazu.
Zobaczymy tego ogiera.
Tak, zobaczymy go na drugiej stajni.
Super.
Odprowadzamy Massimo do stajni, a przed nami młody Laki.
I ten był uznany kiedy?
Ten jeszcze nie jest uznany.
Jeszcze nie. Aha, to jeszcze młodziak.
Ale tydzień później został uznany na wojewódzkiej aukcji wystawie ogierów w Boguchwale w województwie podkarpackim, gdzie został dopuszczony do rozrodu z bonitacją 80 punktów oraz wymiarami 166 na 225 na 30,5.
On jest po Polo, a matka to belgijska Lotkę, nie? A Polo to Arden belgijski.
Tak, ale Polo to tam z Pomorza?
Ten od Romana, tak. On teraz stacjonuje w Lublinie, pod Lublinem.
Tutaj?
Tak, sprzedali go.
Ogier już zmienił stajnię, ale został na terenie województwa podkarpackiego. Laki urodził się w 2022 roku w województwie mazowieckim, a następnie został zakupiony przez państwa Leniart.
Ślisko i on.
Ślisko jest, się boi. Puść go o tutaj do góry.
Gdzie on będzie uznawany?
W Boguchwale, bo teraz przenieśli aukcję do Boguchwały.
W sobotę.
Za tydzień w sobotę.
Ale już sprzedany.
Tak, słyszałem, że jest sprzedany. A Boguchwała gdzie to jest?
Za Rzeszowem 10.
A za Rzeszowem zaraz.
A teraz na chwilę zmienimy gatunek, idziemy zobaczyć do bydła.
Maciuś.
I to jest limuzyn, podejrzewam, tak?
Tak, czysty. Te wszystkie są czyste.
I teraz chyba przechodzicie na bydło mięsne powoli, tak? Czy jak?
A tak wykupiły, no żeby był. Żeby był.
Rekreacyjnie.
Aha.
No, chcemy spróbować, zobaczyć, jak to jest, nie?
Rozumiem. I tu jest chyba simental, tak,
To jest
Jedna
jałóweczka.
jedna, jest Simmental.
jałóweczka.
A reszta to jest limuzyn.
Limuzę.
One w miarę takie spokojne, bo to krowy są.
Spokojne są. I no one, widzisz, ja tu idę, jak idę, to one nic ani nie uciekają, one wiedzą, że już coś jest nie tak, nie? Ta jest najbardziej,
Całkiem bystre. Nieufne.
Nieufna.
nikomu nie ufa, nie?
Ale to jest jałówka czy już krowa?
Jałówka.
No jeszcze się nie jest.
Cielna jałówka, nie?
A ta jest czysta.
To jest Margolcia.
Ta co wstaje, czy co idzie?
Nie, ta malutka.
Nie, nie, to jest ta mała, to jest jej córka, nie?
Aha. Tej tutaj.
No.
A tu mam drugą krowę. I tu jest byczek.
I też ma cielaczkę.
O, młodziutki, ile ma rok?
Rok czasu, teraz, nie wiem, 11 miesięcy ma, nie?
No. O, ale tłuste. Takie mięcho, nie?
No, te takie.
To ja powiem ci, dużo nie dostają.
One nie jedzą, ale one nie jedzą, tylko siano, kiszonki.
Tam mają siano i koszyk kiszonki dostają na wszystkie.
Dlatego to wołowina jest taka droga i taka dobra.
W tym czasie na wybiegi z powrotem są wypuszczane ogiery.
Już będziemy go teraz sprzedawać, nie? Bo tam co te dwa u mnie stoją.
A bo ty jeszcze masz... A te młode zostaną teraz, tak?
No 2,5 roku, no.
A on już tu pewnie dzieci ma, co?
Ma już teraz trzeci sezon kryje i...
Robi się gęsto, że tak powiem, nie?
No później do córki to... No to ojciec i syn, nie?
Ale to są właśnie, chciałem zapytać, czy to jest rodzina.
No ten duży to syn.
Massimo wrócił na swój stały wybieg. Na chwilę zajrzymy do bydła, a następnie pójdziemy na dużą łąkę, gdzie są klacze ze źrebakami. Krowy w typie mlecznym, simentale i jeszcze raz zaglądamy do buchajków opasowych.
To wszystko od tych krów są, nie?
Widzę, bo simentale.
Wszystko naszej hodowli.
No.
I ona na opasy później nie sprzedajecie, nie?
No.
Tak.
Ile jeszcze tak z pół roku będą rosły? Ten chyba ostatni trochę krócej, co?
Te dwa będą troszkę krócej, później tam
Jesteśmy na łące, gdzie macie klacze ze źrebakami.
tymi młodszymi.
A ta perszeronka to jest matka ogiera któregoś?
Tak, co w domu jest ten.
Tego dużego gniadego ogierka.
Tego dużego gniadego.
No i tam w tym roku dała klaczkę.
Perszeronka. No to wiadomo, czego duży jest. Klaczkę. To o niej siedzi, to będzie siwe?
Siwe będzie.
Z tym białym noskiem, co to jest?
To jest klaczka.
To jest klaczka czekoladowej.
Od tej czekoladowej kasztany.
Fajnie zbudowana. Znaczy ta jest od siwej.
Najmłodsza. No siwa będzie.
I już ma gdzieś tam przepuszcza.
Już widać to.
Dzień dobry.
Ci się teraz nie da złapać.
Ostatnio ze mną siedziała, ani nie chciała odejść.
Ale teraz jest kamera.
Tylko ten na głowie ma mniej.
No, ale tamten ogierek od kasztanki też jest identyczny.
Ale powiedzcie mi, oni są po tym samym ojcu?
Wszystko po...
Tak, one są wszystkie po Masinie.
Wszystkie potem.
Te ogiery, które zostanie na zamianę, do której pójdziemy zobaczyć, to też są jego dzieci, czy to już jest coś
Nie, nie,
Nie, nie,
nowego?
nie.
Świeża krew.
to już są sprowadzone ogiery dla wymiany genów.
A te tutaj zostają na hodowlę, czy na sprzedaż są?
No,
Te wszystkie zostają.
Te zostają.
wszystkie.
Ale macie coś na sprzedaż?
Coś na pewno na sprzedaż z tej stawki.
O ten to po masinie to het koń. Nie ogier, nie?
Ten tutaj? Ten?
No to chrapka, wszystko het.
To jest ogierek.
Kasztana brat.
Kasztana brata.
Ale duże.
Gdzie już idziesz?
Ale duże te konie.
O, siwa teraz koleżanka będzie. Jeszcze nie mają tak złe.
Nie ma czasu obciąć. Ten będzie do sprzedania. Tamten niby ma zostać. Jest
Dać jak
Te
inny.
największego.
wszystkie cztery źrebaki urodziło się tu na łące.
Tutaj się urodziły i tu są.
Nie zdążyliśmy przywieźć ani jednej klaczy do domu.
Tu same, ja z rana wziął to schodziły.
To dobrze, to bardzo dobrze.
Tu się urodziły i tu są.
No.
Najlepsze porody.
Bo chyba w tej hodowli to są te porody zwykle najgorsze, a tutaj macie naprawdę fajnie, że one tak idą.
Wszystkie tu się urodziły i wszystkie tu są.
Te cztery klacze to matki z najmłodszym potomstwem po ogierze Massimo. Są to dwie klaczki i dwa ogierki.
To ja się
Nie bój się nic.
Siwa klacz to perszeron o nazwie Dolly della Fenetta. Jej przodkami są perszerony. Klacz posiada wymiary 173 na 240 na 28,5, zbonitowana na 82 punkty, a przy jej boku stoi najmłodsza klaczka z tego roku o nazwie Dama Kier. Brudno-kasztanowata klacz to Daisy Fontaine, córka siwej perszeronki i ogiera Lustig, który stacjonował u nich kilka lat wcześniej. Posiada przy sobie klaczkę z tego roku, ciemnogniadą, o nazwie Dusi. Jasny kasztan to klacz Mel, córka ogiera Kostus i karej klaczy M. Baśka, w tym roku ma gniadego ogierka po Massimie, tego co ma białe skarpetki na tylnych nogach.
One tam mają przejście, tak?
Gniada klacz ze skarpetkami to Epona po Elit od Eleja, 83 punkty,
Ale przejdą?
Mają same
z wymiarami 170 na 240 na 30.
Ale ja już mam piękny sen.
W tym roku posiada gniadego ogierka. Zostawiamy klacze z najmłodszym przychówkiem i idziemy do klaczy starszych.
Powiedzcie, my idziemy teraz do stada klaczy.
Tak, jedna półtorarocznia, dwie dwulatki, jedna trzylatka i resztę mamy z małymi.
Najpierw hodowcy opowiedzą coś o swoich klaczach, a potem zobaczymy je w ruchu.
Ta bez kantara to jest Sonata.
Sonata.
Ona jest siostrą tego największego gierka Tony, tak?
Tego dwuipółletniego.
A ta co idzie do nas? Kto to jest?
To idzie Mirella. To jest córka Masina. Co tam, Niuniu?
Ale do tego brata swojego podobna.
Do kasztana, bo to
Tak.
Do kasztana.
no.
A bo to jest ta sama matka?
To, nie, nie.
Nie, ten sam ojciec.
Aha.
Ale zaraz zobaczysz jej pełniutką siostrę po tym samym ogierze i z tej samej klaczy. Identyczna, tylko mniejsza łysina.
Kara była teraz w Klikowej czempionką dwulatek.
Mirella rusza w stronę swojej siostry i my też tam pójdziemy.
To pierwszy raz będzie miała źrebaka, nie?
Jak byłeś, to była taka malutka.
I po czym?
Była jako roczna w Oleszycach czempionką. Jako dwulatka w tym roku w lipcu była w Starym Siole, bo była przeniesiona wystawa, też czempionką była. I teraz w Klikowej była czempionką.
Ale i w Klikowej nie była jako roczna?
Jako roczna miała trzecie miejsce. To jest Sonata.
I to jest...
3 lata dopiero ma. Co tam, smoku? I ona też właśnie jest siostrą tego dwójpółletniego kasztana. Po tym samym ogierze, one są po polo.
Moskwa.
To jest elita.
Przytul swojego konia.
Źrebak.
Tak.
Ulubienica, tak?
Tak, to jest Łukasza ulubienica.
I nie dziwię się, bo jak hodujecie takie kluseczki trochę, no to czym większa, tym bardziej ulubiona, co? <laughs> To tata teraz podzielił hodowlę, tak? Trochę syn, trochę...
Nie, tam
Nie!
No, wszyscy mają.
wszystkich, to
Wszyscy mają
Wszyscy
wszystkie, ale...
hodowlę, wszyscy robotę mają.
mają, ale razem trzymamy, nie?
Wszystkie.
Kasztany mamy 4 klaczki pod rząd urodziła i wszystkie mamy tutaj w hodowli, wszystkie są tutaj
Tak,
To które to są?
na łące. Jest ta gniada,
Gniada to... No dobra, już wiem.
Marietta,
Aha.
kasztan.
ta Mirella, Kara Morella i mała Malina z tego roku.
Malina to jest ta tutaj?
Tak, to jest ta.
Tak.
Malina.
Wszystkie cztery od niej są. Facet ją sprzedał, bo była nieźrebna, jak miała 2,5 roku i sprzedał na mięso, nie? A u nas wyszło, że 8 miesięcy jest źrebna i od tamtej pory nam bez przerwy odwdzięcza się.
Odwdzięcza się. To jest bardzo dobra młoda klacz, tylko na początku ciężko jej było się tu zaklimatyzować.
Korzystać. Dał jej łupnia?
Ale miała, była na wystawie, to miała...
Była na wystawie, była trzecia, mieliśmy ją w Starym Siole, nie? W ogóle w Starym Siole mieliśmy 10 koni, nie? I 7 było na podium z 10.
To nieźle.
Zgadnijcie, co się stało. Tak, to co może być najgorsze, czyli dron w trawie. Podziękowania dla pana Adama, który szybko znalazł drona. A teraz otwiera wrota w swojej nowej stajni.
I to mamy, co tu mamy? Nowy obiekt, co to jest?
No nowa stajnia, to już taka moja stajnia, ale konie nadal wspólne.
Okej. I...
To są młode ogiery.
Aha, te były na tym wystawie teraz?
Na wystawie. To był czempion najlepszy koń wystawy.
Aha, no tak. O, dobra, a tu mamy następnego.
Tak, jego pół brata. Też był na wystawie.
My je wypuścimy jakoś?
Wypuścimy ich na pole i tu jeszcze ma
Tak, one pójdą tu na pojedynczo, nie?
Dobra.
kraso jedno.
A, to jest, i ją pamiętam, ona taka charakterystyczna.
Ona też wyjdzie na pole później.
Z tym małym żywieniem.
Ale ona ma tu...
Nie bój się, już jest duży.
Perełkę ma tutaj. I on jest zimnokrwisty?
Pół zimnokrwisty.
Ale on był ogierem takim...
Zimnokrwistym pokryta była. No bo ona jest pół zimnokrwista, a już pokryliśmy zimnokrwistym
Tak, tak, ja pamiętam jej historyjkę.
Ale już wyszło takie grubsze, dobre wyszło źrebie.
ogierem.
Aha. I kto to idzie?
Jordan. Ogier.
To jest ten młody jeden, tak?
Zostanie wypuszczony na drugi okólnik.
I to on był teraz na tej wystawie.
Tak, to czwarte miejsce miał.
Czwarte miejsce, ale fajnie. Ojciec jego kto jest?
Herkules.
Przed nami młody ogier Jordan. Jego ojciec to Herkules Dumalpax rasy belgijskiej zimnokrwistej, a matka to klacz rasy PKZ Jodła Popower. Jordan jest hodowli pana Edwarda Skindzielewskiego z Podlasia. Został zakupiony z myślą o łączeniu z ich klaczami, aby urozmaicić rodowód, a także powiększyć gabaryt potomstwa niektórych klaczy i dodać elastycznego ruchu, którym się charakteryzuje. Ogier został uznany podczas jesiennej aukcji w Boguchwale w 2024 roku, gdzie uzyskał bonitację 81 punktów i wymiary 167 na 223 na 30,5.
No to on ma właśnie zostać na miejsce Masina, nie?
Powiem ci, że fajnie.
On pochodzi z Podlasia. Od Skindzielewskiego Edwarda.
Został także wyróżniony na aukcji do top 5 ogierów aukcji i zajął czwarte miejsce. Brał udział także w Wojewódzkim Święcie Konia Zimnokrwistego w Klikowej w 2024 roku, gdzie w kategorii ogierów dwuletnich zajął czwarte miejsce oraz w Wojewódzkiej Wystawie Koni w Starym Siole, gdzie był drugim wiceczempionem w kategorii ogierów dwuletnich. Za płotem biegają młode odsadzki zakupione z myślą jako przyszli reproduktorzy. Gniady to Marello Pokimo MR, jasnogniady to Premus Pogrelon.
Ciężko jest tak uznać ogiera? Dużo pracy?
Powiem ci, jest pracy. Trzeba go oprzągnąć. Ale przede wszystkim trzeba dbać o kopyta, o całego jego, nie? Przygotować do aukcji. Dobrze jest pobrać kilka razy na wystawy.
Żeby on ludzi też poznał, nie?
No, żeby obył się z jeżdżeniem, z takimi bodźcami różnymi. Ludzie, jakieś tam różne sytuacje.
Jest wyprowadzany kolejny młody ogier, Pagon. Jego ojcem także jest Herkulex de Malpax,
Zostawiamy jego i ten drugi.
zaś matką jest klacz Pigwa po słynnym ogierze Titanic. Hodowcą także jest Edward Skindzielewski.
Jego rodzicami kto jest?
Też Herkule, a klacz to Pigwa. I on też pochodzi od Skindzielewskiego Edwarda. No, kupiliśmy go na zmianę genów. Wolniej, wolniej, on zaraz się wyszaleje.
No to właśnie teraz w Klikowej był najlepszym koniem pokazu i czempionem.
Aha.
Rok temu jak przywieźliśmy go, zaraz wzięliśmy go do Klikowej, to też był czempionem w kategorii rocznych. I na wystawie u nas w Starym Siole też był czempionem. Taki dość utytułowany.
Tak. Ale powiem ci chyba...
No i w Kętrzynie też go mieliśmy. Widzisz, tak jak na nogach ma też jaśnie. Tamten ma takie typowo czarne gniadę, nie?
Aha. Tak.
Pagon został zakupiony z myślą o wprowadzeniu go do ich hodowli jako reproduktora. Został uznany na aukcji wystawie w Boguchwale w 2024 roku, gdzie został czempionem z bonitacją 83 punktów, w tym 15 za typ i 5 za głowę szyją, wymiary 165 na 222 na 30.
Ty prowadzisz obok jest?
Pagon.
Przyszedł czas na wspólne zdjęcie hodowców z ich dwoma nowymi reproduktorami.
Powiedzcie mi, gdzie ja dzisiaj jestem, w jakiej hodowli?
Dzisiaj jesteśmy w hodowli koni zimnokrwistych w Brzyskiej Woli.
I to są wasze dwa nowe rozpłodniki, tak?
Tak, to mają być dwa przyszłe rozpłodniki w naszej hodowli.
Ogiery zostają odprowadzone do ich boksów, a za chwilę będzie wyprowadzona klacz Tośka z jej źrebakiem.
A tu wyprowadzamy kogo? Tośkę i źrebaka.
To się...
Jest to pierwsze wyjście młodego źrebaczka, dlatego idzie tak niepewnie.
I ten ma tydzień, tak? Czy ile?
No, nieco ponad tydzień.
Ale po chwili z małą pomocą wychodzi pierwszy raz na zewnątrz. Świat jest ogromny.
To aż konie zobaczyły, co to jest.
Pierwszy raz. Widać, jeszcze te nóżki ma takie słabiutkie.
I tak już się podprostowała. Mała diabolina.
Czyli to jest klaczka?
Tak, klaczka.
I mówi, że to jest po zimnokrwistym ogierze.
Tak, po Lorancie.
I taką maść załapała.
Tak.
Ale to
Powiem ci, maść załapała po swoim prapradziadku, sarkazmie wielkopolskim, bo był dopuszczony do krycia małopolskich, nie?
Ale ona też była srokata, ona jest, nie? Bo to jest siwa srokata.
Tak, ona jest siwosrokata. No, pierwszy raz ją widzą.
Bezcenna klacz w ich stajni to Tosia, w papierach Detosia. W drugiej dobie swojego życia przeszła skomplikowaną operację, a gdy był kręcony pierwszy film z tego miejsca, była po ciężkim porodzie. Jak widać, po burzy zawsze wychodzi słońce i teraz przy niej stoi malutka klaczka Diabolina, to jej drugie źrebie. Diabolina zakończyła sezon porodów w ich stajni. Tosia jest teraz zaźrebiona ogierem Jordan.
To robi, nie?
Jak na pierwszy raz wystarczy już tego spacerowania, wracamy do boksu.
Jeju, mała księżniczko.
Pierwsze jej wyjście na zewnątrz.
To jeszcze nie koniec. Idziemy na ostatnie pastwisko z klaczami PKZ i Małopolakami.
Mamy tak. Bo tu nie tylko są zimnokrwiste, ale mamy też dwa małopolaki.
Małopolaki. No i to jest Ardenka. No już wygolona na zimę. A tak, te jeszcze licencję zrobię i też do golenia.
Wszystkim golicie? Ta idzie do licencji, to?
Tak, to ona ma 3 lata dopiero skończyła.
A ta beka?
To jest siostra Sonaty i tego kasztana dwuipółletniego.
Powiem wam, że ogromna klacz. Ja myślałem, że to stara klacz jest.
Nie, to dopiero w czerwcu 3 lata skończyła.
Ma żołądek rozepchany.
A ta ma 1,5 roku.
To dziewczyna. To jest z waszej hodowli, czy kupiona?
Nie, to kupiłam u pana Romka Szultki, jako tak zasilić swoje stado.
Aha. Ale po jakiej rodzice?
Ona jest też po polo, a matka jest Ardenka Signa.
Aha. Sigma. Drugą rasę, co to jest?
Małopolaki.
Czyli to są konie szlachetne.
Tak.
Jak one dają radę z zimnokrwistymi?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, nawet powiedziałabym, że lepiej niż tamte.
Bo
Bardziej ich dominują.
ta srokata, ona wygrała gdzie?
Ona wtedy w Wierzawicach była druga, w
Gdzieś tam startowała.
Ale i w tym była...
Klikowej była czwarta.
A ona jest zaśrebiona?
A i teraz była, w tym roku byliśmy w Boguchwale na regionalnej wystawie, takiej hodowlanej ogólnie, gdzie bydło, wszystko. I jako najmłodsza też była druga.
Ale zaśrebiona jest teraz?
Tak, jest źrebna małopolskim lucjerem.
Czym?
Taki siwy.
Lucjera nie znam.
On stoi pod Lublinem.
A to jest twój wałach, on jest tak...
Staruszek już.
Tak, on już 20 ile?
20 lat ponad.
20 lat, ty jego użytkować po prostu pod siodło, tak jak i on, nie?
Tak, a teraz już tylko chodzi się z nimi pasie.
Emerytura. Aha.
Sama wszystko z nią robiłam, tylko do pierwszego założenia dowozu przyjechali mi tata, Łukasz i jeszcze brat Krzysiek pomóc i powiem ci, jak stary koń poszła.
Tak?
Tak, no trochę może trzeba ją dużo popędzać, jest leniwa, ale jest bardzo fajna, nie? Jest idealny koń.
Następnym razem jak będę, to trzeba coś do wozu.
No to jeździmy nią bryczką, nie ominią.
Te dwie razem?
Tak. Ta jeszcze się uczy. Z Haliną Adam jeździ w tereny.
Tak?
Tak, bo ona więcej niż do powolnego kłusa się nie rusza.
A to kiedy zaczynasz nauki jazdy konnej?
Karol!
On już jeździ, zajeździł swojego kuca, oprzągnął.
Jeździ na kucu.
A tak, tak, sorry, zapomniałem, że ty na kucyki grasz.
Z Haliną, z Hestonem i z moim kucykiem byliśmy się raz przejechać z Kasią i z Adamem.
W terenie.
Tak?
Jeszcze zobaczymy kolekcję ich pucharów za hodowlę. I tu mamy puchary za hodowlę i taki najnowszy jakiś, taki najlepszy.
Stary. Najlepszy to tam będzie, taki duży.
Aha. Czyli tutaj mamy już po prostu...
No różne, powiem ci, takie różne.
A teraz to tu my było, teraz 22, nie? Września, nie? Zajęliśmy, nie?
To te wasze konie?
Najlepszego...
Tak.
Co? No?
To one są?
Nie, zdjęcia nie są naszych koni, tylko ogólne.
Zdjęcia nie naszych koni, ale to było, dostaliśmy, nie?
Ten?
A co to jest?
Z jesieni za czempiona Zaloranta. Największy po prostu, nie?
A tutaj macie dalej puchary.
Też, Zaloranta, Bachmata.
Czyli ponoć u każdego jest zestaw pucharów, tak? Bo już się mieścicie.
Tak. U mnie też jest tyle, może więcej.
Pozdrawiam, Przemek, Rasy Staropolskie. Zapraszam na następny odcinek.